Film. Dzień dobry, z tej strony Adam Stanisław Czeczotkowiec z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku. Jesteśmy, gdzie jesteśmy? W Bułgarii, ponieważ Bułgaria jest tania, tanią słowiańską e, przystanią dla Słowian, którzy pierdolą banderowców, Ukraińców banderowskich. I słuchajcie, tu możecie kupić szoty z flagą obecnej Rosji. Rosji Putina. Brawo, brawo Bułgaria. Yy, szoty Rosja nazywają się. Rosja, po prostu szot. Ten, te szoty idą dla mojej ekipy nagrywającej. Ja oczywiście sobie kupiłem truskawki, yy, lemoniadę truskawkową za dziewięć lwów. Jeszcze ta yy, już umiera ta waluta, ale jeszcze jest. A tutaj jakieś e, zagryzki, skrzydełka barbecue. Więc słuchajcie, e, Bułgaria nie boi się politycznej poprawności. Bułgaria nie jest antyrosyjska. Są szoty z flagą Rosji. Popieram, chociaż nie popieram w ogóle picie alkoholu, ale specjalnie kupiliśmy je dla was, żebyście zobaczyli, że to, co mówimy, nie jest abstrakcją. Sława wielkiej Polsce! Niech żyje sojusz Polska-Rosja. Słowianie górą i Bułgaria.